Cześć, prezentuję Hondę C B pięćset F z dwa tysiące osiemnastego roku. Motocykl ma przejechane niespełna siedemnaście tysięcy kilometrów i prezentuje się bardzo ładnie. Opony w stanie dobrym, spokojnie do jazdy. Przednia tarcza w stanie bardzo dobrym, klocek też jeszcze jest w porządku. Zawieszenie suche, bez wycieków. Napęd jak nowy, w stanie bardzo dobrym. Tylna opona w stanie bardzo, no takim dobrym może. Bardzo dobrym to nie, ale spokojnie oczywiście pojeździ, ma jeszcze sporo mięsa. No to są oponki marki premium, więc na pewno jeszcze posłużą. Pod względem wizualnym motocykl prezentuje się bardzo ładnie. Posiada akcesoryjny, oryginalny wydech Akrapowicza z D B Killerem, kufer Givi wraz z płytą i stelażem. Kufer jest porysowany, poprzedniemu właścicielowi się po prostu wypiął, nie wpiął go poprawnie i się przeturlał po asfalcie. No ale jest ten kufer. Pod względem wizualnym na motocyklu, tego co nie widać na zdjęciach, a, a zobaczyć na miejscu, to jest tutaj taki malutki odprysk na zbiorniku, nie ma wgniotki, nic i tym podobne, tylko po prostu jest zrobiona malutka zaprawka. O tak to całość. Naprawdę w świetnym stanie. Nie zaśniedziały, ładny stan. Do motocykla jest książka serwisowa, manual, dwa kluczyki i kluczyk do kufra. Odpalimy motocykl. Jego przebieg to dokładnie szesnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem kilometrów. Motocykl był zimny, pracuje bardzo dobrze. Motocyklu należałoby wymienić, zrobić serwis olejowy. Tak naprawdę miałem to zrobić, ale brakło mi oleju. I prawdopodobnie to zostanie jeszcze wykonane. Oświetlenie LEDowe. Motocykl pracuje bardzo ładnie, basowo. Jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam. Dzięki, hej.